Aneta Legierska Witajcie na Orlen Moto Power Show.
I Paweł Zięba.
Naszymi sponsorami są przede wszystkim Orlen S.A.,
KGHM i oczywiście Tauron.
JSW Rzeczywiście tutaj dzisiaj mnóstwo ludzi i mnóstwo atrakcji. Po pierwsze samochody, motocykle, sztuczki, akrobacje i co tylko można sobie wyobrazić ze świata motoryzacji.
Zadbaliśmy o każdego, dlatego mamy także strefę familijną, strefę bezpieczeństwa. No i cały czas coś brzęczy nad Wisłą, bo loty helikopterem, taksówki offroadowe i Golden Carsy są z nami.
To i wiele innych atrakcji, wszystko na rynku w Wiśle. Zapraszamy.
Będzie się działo.
Wisła od wielu, wielu lat jest związana ze sportami motorowymi, chociażby organizacja rajdu Wisły i wiele innych wydarzeń motorowych. To wydarzenie rzeczywiście udało się zorganizować w tym roku w Wiśle. Mam nadzieję, że tak pozostanie przez kolejne lata. No, zupełnie inna skala, zupełnie inne możliwości. Cieszę się z tego powodu, że dzisiaj możemy się podzielić tym, co mamy tutaj z naszymi gośćmi.
You on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, this babe.
Siemanko, Rafał Biały, Freestyle Family Team. Znajdujemy się w Wiśle. Cudowna sceneria, w takiej jeszcze nie latałem. Skocznia narciarska w tle, a tu nasz setupik, 22 metry lotu. Latam z kolegą z Czech, z Dominikiem. No i co, mega publika, mega waruneczek, także robimy dobre show i lecimy do przodu. Pozdrowionka.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
Got my heart no, heart no in the bed.
Tak naprawdę te wszystkie imprezy tutaj złożyły się w jedną całość, czyli mamy Orlen Moto Power Show. Wiadomo, że jeżeli chodzi o motoryzację, to bardzo nam zależy na tym, żeby były fajne pokazy, więc stąd pojawiły się zarówno skoki motocyklowe, jak i trial, również pokazy monster trucków, no i tak jak mówiłem, rally, offroad, militaria, no i oczywiście teraz za mną właśnie słyszymy MMA, więc też pojawia się tutaj na naszej imprezie właśnie FEN z pokazami całości MMA.